Dżaneta, proszę cię.
Nie. Nie.
Dżaneta, ostatnio obiecuję.
Masz. Zobaczysz, zęby ci wypadną.
Mamo, czy wypadną mi zęby?
No niedługo na pewno.
Babcia, a ty jadłaś dużo lizaków?
Za moich czasów to można było zęby w ścianę wbić, a nie lizaka zjeść. Dżanetka, daj mi jakiś długopis, bo nie mam czym krzyżówki rozwiązywać.
A czemu nie masz zębów?
Co ty mnie straszysz, dziecko? Myślałam, że zapomniałam ze zmywarki protezy wyciągnąć. Babcia myje protezy w naszej zmywarce? Dżaneta, proszę cię. A jak matka myła laktator po Januszku i miskę po psie, to cię nie brzydzi.
A co to jest laktator?
Pamiętasz, jak oglądałeś z dziadkiem, jak doili krowy? No, laktator to jest taka mała dojarka.
Mamo, czy my mieliśmy krowę?
Mama sobie podłączała taką dojarkę, jak byłeś mały. Laktator! Żeby cię karmić mlekiem z piersi. No.
Fuj, wolę lizaczki.
Irena, te kubki coś dziwnie pachną. Się kawy nie da pić. Informuję cię, mamo, że od dzisiaj spożywam posiłki tylko na zastawie papierowej. I w ogóle dlaczego wy wszyscy jesteście w moim pokoju? Pranie ci przyniosłam.